Dzień dobry. Nazywam się Izabela Kasperek. Od 11 lat prowadzę kanał Wiedza z Wami, a od prawie 20 jestem nauczycielką w szkole średniej, a także egzaminatorką. A zatem, moi drodzy, wiedza i doświadczenie. A dlaczego Wam proponuję moją wiedzę i doświadczenie? Bo w tym całym internetowym zalewie różnego rodzaju opracowań i kursów z języka polskiego do matury, tak naprawdę trzeba umieć wyłowić to, co jest najważniejsze, co jest najistotniejsze i co pomoże Wam się przygotować na 100%, a także uniknąć jakichkolwiek błędów czy pułapek, o których wiele osób nie wie, bo zwyczajnie nie uczy w szkole i nie sprawdza egzaminów maturalnych. A jak tego dokonać? Jak zdobyć tą esencjonalną wiedzę? Wystarczy, że wejdziecie na stronę maturalnydreamteam.pl, a tam 12 i 13 kwietnia będzie spotkanie ze mną. W sobotę 12 matura podstawowa z polskiego, a w niedzielę 13 matura rozszerzona. Po 6 godzin solidnej, skondensowanej powtórki. Wszystko, co musicie wiedzieć i umieć. Usystematyzowanie tej wiedzy. Wskazanie najważniejszych elementów do opanowania przed maturą. Powtórka z lektur, najważniejsze motywy, sposoby na pisanie rozprawki. To, jak radzić sobie także na maturze ustnej. Jak nie popełniać błędów w teście historyczno-literackim, z których lektur korzystać, kiedy pisze się rozprawkę. Jak radzić sobie z tematami, o których nic nie wiemy albo niczego nie rozumiemy. I na rozszerzeniu. Spojrzenie na tematy z rozszerzenia w sposób, który większości z Was nawet jeszcze się nie przyśnił. Sprawienie, że będziecie szli na ten egzamin pewni i otrzymacie wysokie wyniki. Serdecznie zapraszam. Warto zainwestować czas i pieniądze. Maturalnydreamteam.pl.